Dofinansowanie ZUS pozwoli obniżyć opłaty za pobyt dziecka w żłobku, klubie dziecięcym lub u dziennego opiekuna. Dofinansowanie będzie przysługiwało rodzicowi na to dziecko, na które nie pobiera on jednocześnie rodzinnego kapitału opiekuńczego. Tak zwane żłobkowe to będzie maksymalnie 400 zł miesięcznie, nie więcej niż faktyczna opłata ponoszona za pobyty dziecka w żłobku. Tę kwotę będziemy przekazywali bezpośrednio na konto bankowe placówki, która świadczy opiekę, czyli to nie rodzic otrzyma pieniądze, ale na przykład żłobek. Wnioski o tak zwane żłobkowe można składać od 1 kwietnia i tylko drogą elektroniczną. Można przesłać ten wniosek za pomocą Platformy Usług Elektronicznych ZUS, rządowego portalu Empatia albo za pomocą serwisu transakcyjnego swojego banku. Jeżeli wniosek wpłynie do ZUS maksymalnie do końca maja, to w takiej sytuacji dopłata do żłobka będzie przysługiwała z wyrównaniem od stycznia, jednak nie wcześniej niż od miesiąca, w którym dziecko faktycznie zaczęło chodzić do żłobka.